Mamo!
Słucham.
Daj hajs.
Co daj hajs?
Co, co? No daj pieniądze.
Znowu?
Ale jak znowu? <laughs> Nie rozumiem.
Czego nie rozumiesz? Ja się pytam, czego nie rozumiesz. Tylko daj i daj. Co ty myślisz, że ja jestem bankomat? Zatrzymajmy tę sytuację, zanim zamieni się w wyniszczającą kłótnię. Jest to zderzenie dwóch światów, w którym odpowiedzialny za przebieg rozmowy rodzic nie nawiązuje dialogu. Co więcej, stawia pytanie, czego nie rozumiesz? Pytanie to jest komunikatem, który z założenia jest agresywne i stawia twoje dziecko w poczuciu bezradności. Jest to pytanie pozorne, które nie pozostawia przestrzeni do dalszej dyskusji. Rodzic po raz kolejny występuje z pozycji siły i z premedytacją wywołuje poczucie winy u dziecka, które z jednej strony ma swoje potrzeby, a z drugiej, umówmy się, do kogo ma przyjść po pieniądze, jeśli nie do rodzica? Taki sposób prowadzenia rozmowy z dzieckiem jest doskonałą formą dla rodzica, żeby wyładował swoje frustracje, ale z pewnością nie prowadzi do zbudowania dobrej, pozytywnej, wspierającej relacji z dzieckiem.
No kurczę, bo zapomniałam o tej chemii na jutro, mam konkurs. Nie mam pomysłu.
Szkoda, że później nie zacząłeś się nad tym zastanawiać.
Mamo, wiesz co, bo jest taka sprawa. Słuchaj, pożyczyłem hajs koledze, a teraz nie chce mi oddać.
Trzeba było najpierw o tym pomyśleć.
Mamo, bo miałam za dużo nieobecności w szkole i teraz mam zagrożenie na koniec roku.
Trzeba było wcześniej o tym myśleć. Nie możesz jak twój brat myśleć trochę naprzód, być odpowiedzialną?
No nie! Boże, czy ty to widzisz?
Piętnując błędy swojego dziecka, po pierwsze, budujesz w nim strach przed podejmowaniem własnych decyzji, po drugie, odbierasz mu zaufanie do ciebie i być może następnym razem będzie próbowało to zataić. Zastanów się, czy na pewno tego chcesz. I najważniejsza rzecz. Kiedy porównujesz swoje dzieci między sobą, rozbudzasz w nich rywalizację o rodzicielską miłość, która jest bezwarunkowa. Zastanów się, czy wrogość między twoimi dziećmi to jest droga, którą chciałbyś, aby podążały przez resztę życia.
Cześć młody. Mhm. Siema. Lekcję odrobiłeś?
Co?
Pytam się, czy lekcję odrobiłeś.
Nie. No zapomniałem.
Zapomniałeś? Jak mogłeś zapomnieć?
Nie wiem.
Możesz powiedzieć, jak mogłeś zapomnieć odrobić lekcję, skoro jak wychodziłem, prosiłem cię o to, żebyś się zrobił? Ale na to masz czas, tak? Cały dzień w telefonie, tylko na te głupoty. Co to w ogóle jest? Co to jest? Jakiś rozhisteryzowany 15-latek? Przecież to jest papka dla mózgu. Ty nie masz jakichś szerszych horyzontów, zainteresowań? Nie wiem.
To są moje zainteresowania.
Proszę cię, nie bądź śmieszny. W tej chwili marsz do pokoju odrabiać lekcje.
Co? No ale czemu?
Bo ja tak mówię. Jak widzisz, komunikacja może być prawdziwą magią. Z jednej strony może inspirować, motywować, podnosić na duchu, z drugiej strony może być niczym niszczycielska siła żywiołu. I tak właśnie było w sytuacji, którą przed chwileczką zaprezentowaliśmy. Jakie błędy popełnił ojciec? <laughs> Było ich wiele. Po pierwsze, energia, z jaką rodzic wchodzi w rozmowę z dzieckiem. Pamiętaj, jest to fundamentalna sprawa, dlatego że ogrom złości, ogrom poddenerwowania rodzica z perspektywy dziecka jest czymś, co po prostu na starcie już przygniata. Po drugie, brak jakiegokolwiek zrozumienia oraz zainteresowania światem inspiracji twojego dziecka jest czymś, co od razu na starcie grubą kreską maluje dwa światy. Świat twój i świat twojego dziecka. A to rodzi poczucie niezrozumienia ze strony dziecka. W związku z powyższym, nawet jeśli widzisz, że nie rozumiesz świata inspiracji twojego dziecka, nawet jeżeli masz poczucie, że niesie ono ze sobą niską wartość dydaktyczną, nie zaczynaj od dyskredytowania. To jest najgorsza z możliwych dróg. Poznaj ten świat, pozwól się twojemu dziecku zaprosić do niego. Jeżeli to jest muzyka, wysłuchajcie razem tej muzyki, porozmawiajcie, dlaczego jest ona ważna dla twojego dziecka, co ono w niej odnajduje. Jeżeli to jest youtuber, obejrzyj kilkanaście odcinków z twoim dzieckiem, odłóż ocenę na bok i spróbuj się dowiedzieć, co twoje dziecko w tym świecie odnajduje, bo z pewnością stoją za tym bardzo ważne dla niego powody. Kolejna rzecz to nakazowe wysyłanie do odrabiania lekcji. Jezu, jakie to jest częste. Znamy to wszyscy z autopsji, słyszeliśmy setki razy. Marsz w tej chwili odrabiać lekcje, nie wyjdziesz na podwórko, dopóki nie odrobisz tych lekcji. I teraz zobacz, jaki uruchamiasz mechanizm. Mechanizm pod tytułem idziesz na zesłanie do kamieniołomów, do ciężkich robót. I z takim nastawieniem ciężko jest wyzwolić w sobie radość z poznawania wiedzy, ciekawość świata. W związku z powyższym znajdź sposób na to, żeby zainteresować twoje dziecko wiedzą, którą ma z tytułu odrabianych lekcji poznać. Rozbudź motywację wewnętrzną, albowiem ona zawsze wygrywa z nakazową, siłową motywacją zewnętrzną. Ostatnia rzecz to słowo pod tytułem bo ja tak mówię. No to już jest prezentacja siły w czystej postaci. To jest po prostu terror w biały dzień. Pamiętaj, że na dzień dzisiejszy, jeżeli twoje dziecko jest jeszcze niepełnoletnie, to nie ma narzędzi do tego, żeby się przeciwko temu przeciwstawić. Do czasu okresu dorastania, do czasu, kiedy będzie miało swoje narzędzia, żeby odwdzięczyć ci się za to i zaprezentować, jak to jest, kiedy stawiasz kogoś pod ścianą przed faktem dokonanym z pozycji siły. Bądź rodzicem rozumiejącym, wspierającym. Dąż do tego, żeby budować dialog z własnym dzieckiem. I w jaki sposób to robić? O tym będą kolejne odcinki, a na dzień dzisiejszy to już wszystko. Jeżeli te treści, które Tobie zaprezentowaliśmy, zarezonowały w Tobie, widzisz w nich wartość, pamiętaj, żeby kliknąć subskrypcję, pamiętaj, żeby dać dzwoneczek, łapkę w górę, komentarz, piszcie o rzeczach, które są dla Was tematami z zakresu komunikacji, które chcielibyście, żebyśmy wykorzystali w kolejnych odcinkach i dajcie szansę innym odkryć piękno komunikacji. Dzięki wielkie. Cześć.